Specjalnie dla Auto Show Media ze stoiska Toyoty z pakietem nowości kłania się Robert Mularczyk, Toyota Motor Poland. Dwunasta generacja Corolli powraca na polski rynek w trzech nadwoziach. Sedan, hatchback i kombi. To, co najważniejsze dla nas, to jest auto zbudowane zupełnie na nowej platformie podłogowej. W związku z czym sztywniejsza konstrukcja, niżej położony środek ciężkości, lepiej zestrojone zawieszenie, auto świetnie się prowadzi. Mogliśmy też zaprojektować na nowo styl tego samochodu i wnętrze, bardzo dobre materiały w środku, ale to, co dla nas, Toyotowców, najważniejsze, mamy wreszcie dwie linie hybrydy. Ta klasyczna jeden osiem, sto dwudziestodwukonna, ale to, co ważne, także dwulitrowa hybryda, zupełna nowość. Jeżeli ktoś szuka nie tylko oszczędności, ale chciałby też mieć radość z jazdy, to sto osiemdziesiąt koni w hybrydzie, w Corolli i siedem i dziewięć dziesiątych sekundy do setki w wersji hatchback tego modelu. To robi wrażenie i myślę, że to jest ciekawa propozycja dla tych, którzy nie tylko cenią sobie oszczędność, ale także osiągi. Toyota Supra, powrót legendy po latach. Auto, które znajduje się za mną, to samochód koncepcyjny, ale to specyficzne auto. Jest to wersja zgodna z wymogami F I A, wersja G T cztery, czyli auto dla kierowców indywidualnych i dla małych firm startujących w wyścigach. To jest samochód przygotowany tak, żeby spełniał normy i oczekiwania. O, to jest samochód, który jest przygotowany tak, żeby spełniał normy i oczekiwania F I A w kontekście grupy G T cztery. I to jest auto, które miejmy nadzieję w przyszłym roku pojawi się jako budżetowa propozycja dla tych, którzy chcą startować w wyścigach i skorzystać z tego typu samochodu. RAV cztery, kolejna generacja naszego bestsellera, znana od lat. To jest pionier samochodów typu S U V sprzed wielu, wielu lat. Teraz nowa zupełnie odmiana tego modelu, postawiona, zbudowana na podłodze oczywiście globalnej, światowej platformie T N G A. Większa sztywność, lepsze prowadzenie, lepsza praca zawieszenia, ale także to, co dla nas ważne, dzięki tej sztywnej, e, dzięki temu sztywnemu podwoziu mogliśmy na nowo zaprojektować nadwozie tego auta. Dzięki temu sztywnemu podwoziu mogliśmy na nowo zaprojektować nadwozie tego auta, wnętrze. Jak widać, samochód jest bardzo ładnie wystylizowany, we wnętrzu bardzo dobre materiały, nowy styl, nieznany do tej pory w Toyocie, ale to, co znowu dla nas, Toyotowców, najważniejsze, nowa generacja napędu hybrydowego dwa i pół litra z benzyną wspomnianą dwu i pół litrową, ale także z nowym silnikiem elektrycznym, nowymi bateriami. Wszystko to skompaktowane, także nie tracimy przestrzeni. Mamy pełny przedział bagażowy, mamy składaną i asymetrycznie dzieloną tylną kanapę, oprócz tego doskonałe osiągi, dlatego że ten samochód przyspiesza do setki w granicach ośmiu sekund, ale także bardzo elastycznie zachowuje się przy wyższych prędkościach i mało pali. To jest auto, które da nam zużycie paliwa rzędu sześć, pięć, siedem litrów i tutaj już nie ma takiego problemu z autostradą. Ta najnowsza generacja hybrydy pozwala nam jechać z prędkością dopuszczalną autostradową w granicach stu czterdziestu kilometrów na godzinę w Polsce i zużywać także niewiele paliwa w granicach sześciu siedmiu litrów. To są doskonałe wyniki.
I jak widać, rynek dobrze zareagował. Mamy od lutego ten samochód w ofercie po dniach otwartych w Polsce. Zbieramy mnóstwo zamówień. My jesteśmy z tego dumni, bo tak naprawdę dla nas w Toyocie RAV cztery to jest jedna z tych najważniejszych ikon. Toyota Camry. Kolejna legenda. dwa tysiące dziewiętnasty rok to jest rok powrotu nazw i modeli legend do oferty Toyoty po Suprze, po pełnej gamie Corolli, po nowej wersji RAV cztery Camry. Polska, co ciekawe, będzie największym europejskim rynkiem dla modelu Camry debiutującego u nas. To jest kolejny samochód made in Japan, który pojawi się w Polsce z hybrydą pod maską, tą samą dwuipółlitrową hybrydą, która jest w RAV cztery, dwieście dwadzieścia koni na podkła-, na dwieście dwadzieścia koni na pokładzie. Bardzo dobra dynamika, ale to co najważniejsze, świetna jakość wykonania, ładny design. Znowu jeszcze raz kluczem jest tutaj wspólna, centralna, światowa płyta podłogo-, podłogowa, wspólna centralna światowa płyta podłogowa T N G A, która pozwalała nam, która pozwoliła nam na nowo zaprojektować nadwozie i wnętrze tego auta. Świetne materiały, dobra jakość, ciekawy design, doskonała hybryda dynamiczna pod maską, dająca nam też oczywiście niskie zużycie paliwa. Więc to jest jeden z naszych hitów na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Jednocześnie pokazując to auto, dziękuję Państwu, że byli Państwo z nami. Pozdrawiamy serdecznie jako Team Toyoty z targów w Genewie i zapraszamy do naszych salonów.